Cześć, jestem Klaudia, ze mną jest Michalina.
Weronika.
No, pamiętacie nas chyba. No, loguję się. Dzisiaj wam pokażę, jak przejść, jak mieć ubranie ze starego MSP. Chwila, jeszcze dzisiaj nie wchodziłam. Wiecie. No więc, wchodzimy na zakupy. W odzież. Wchodzimy w motywy i przechodzimy do ostatniego motywa. W moim przypadku to jest 21. Już mam. Widzicie? 21. No i jest ostatni. No i popatrzcie. Mamy rzeczy ze starego MSP. No pa, to na tyle. Daj lajka i suba!
Suba.